Kacper, Polpharma jest w takiej formie, że tacy przeciwnicy jak Kotwica Kołobrzeg nie stanowią dla niej żadnego problemu. Z całym szacunkiem dla Kotwicy.
Właśnie chciałem powiedzieć, że każdego przeciwnika trzeba szanować, respektować i być skoncentrowanym na maksa przed rozpoczęciem spotkania. Prowadziliśmy teoretycznie cały mecz, bo 38 minut, jak tutaj widać. Wbrew pozorom nie było to takie łatwe spotkanie. Dopiero odskoczyliśmy w trzeciej kwarcie bodajże, a cały czas wynik oscylował w okolicach 10 punktów. No, ale nie ukrywamy, że czuliśmy się dosyć pewnie przed tym meczem, pewni byliśmy zwycięstwa.
Pewnie dlaczego?
Nasza dyspozycja z poprzednich meczy pozwala nam tak myśleć, ale to może być zgubne myślenie, bo możemy właśnie przegrać mecz, nie respektując przeciwnika. No i mamy świadomość również swoich umiejętności. Trener Budzinauskas poukładał nam wszystkich w głowach, co mamy grać, wprowadził zmiany w taktyce i bardzo dobrze tworzymy teraz dobry kolektyw i bardzo dobrze współpracujemy na boisku.
Przez ostatnie 2 minuty na parkiecie przebywało trzech chłopaków ze Starogardu Gdańskiego.
Tak, to na pewno bardzo miłe dla tutejszych kibiców, że wychowankowie mogą grać tutaj w drużynie, biegać po starogardzkim parkiecie i to jeszcze wszyscy wychowankowie, którzy są w składzie, także coś wspaniałego, no, tylko się cieszyć.